Hejka, dzisiaj znienawidzony temat, tkanka tłuszczowa, no ale nic, zaczynamy. Tym tematem można sobie strzelić w kolano, ale obojętnie. To nie będzie żadna dieta cud z jojo efektem, bo takie efekty widzę na co dzień w pracy. W najlepszym przypadku kończy to się zamrażaniem tłuszczu. Takie diety cud po prostu nie istnieją. Trzeba być systematycznym, konsekwentnym, no i ruch, wiadomo. Podam Wam kilka takich prostych sposobów. Nie należy się sugerować też wagą, ponieważ najlepiej, jeżeli ktoś patrzy w lustro i ocenia swoją sylwetkę wedle własnego gustu, to jest raz. Waga jest także mylna, bo jeżeli będą dwie kobiety 1,60 m wzrostu i będą ważyły na przykład 70 kg i jedna będzie oblana tłuszczem, będzie wyglądała grubo, a druga będzie także ważyła 70 kg, ale tkanka mięśniowa jest, wiadomo, cięższa od tłuszczu i będzie wyglądała dobrze. Także wagą nie należy się sugerować, tylko wyglądem wedle własnego zadowolenia w lustrze. Także nie należy się sugerować tym, te plus 10 kg wedle wzrostu to jest kolejna bzdura moim zdaniem, ponieważ nie u każdego to się sprawdza. Tak jak ja na przykład mam 1,80 m wzrostu i ważę 60 kg i teraz jak ja bym wedle statystyk miała ważyć 80 kg, bo tak niby powinnam ważyć, mam teoretycznie niedowagę, to wyobraźcie sobie, jak ja bym nawaliła na siebie <laughs> 20 kg, to by oznaczało, że wyglądam jak czołg, jakaś maszyna do zabijania. Nie, no niestety każdy musi dopasować swoją sylwetkę wedle własnego gustu. Kolejną taką ważną sprawą jest to, lekarze biją się w głowę, <laughs> pukają się w głowę, jeżeli słyszą takie coś od ludzi, że nadwaga jest genetyczna. No nie ma czegoś takiego jak genetyka. Tłuszcz jest tłuszcz, to jest niezdrowa dieta, niezdrowy tryb życia, zero ruchu, to nie jest genetyczne. No wiadomo, no znowu ja nie będę się sugerować kimś, tylko po sobie. Jeżeli to by była prawda, że nadwaga jest genetyczna, a moja cała najbliższa rodzina ma nadwagę i to dość dużą, tak delikatnie powiem, to by oznaczało, że oni żyli w Polsce <laughs> sobie normalnie, a ja po prostu wyszłam na przepustkę z Oświęcimia, dlatego nie jestem gruba. No nie, nie ma czegoś takiego jak nadwaga genetyczna. Bzdura, bzdura, bzdura. Kolejne, czasami jest tak, że mamy takie stany depresyjne, jesteśmy nieszczęśliwi, jest niski poziom endorfin, a co za tym idzie, wiadomo, Mamy takie napady żarłoczności i to jest zupełnie normalne, każdemu to się zdarza, każdy takie coś przechodzi. Nie znam nikogo, żeby takiego czegoś nie miał, ale w takich momentach zamiast, no bo potrzebujemy w tym momencie cukru, tłuszczu, jakiejś takiej dodatkowej energii, może należy tak jakoś, nie wiem, wyciszyć się, uspokoić i wypić w tym momencie taki indyjski korzeń ashwagandha, który działa tak wyciszająco, uspokajająco, regeneruje organizm, albo dziurawiec, który jest także znany z leczenia <laughs> nawet głębokiej depresji, a najsłabszym ogniwem będzie melisa. Warto także sobie przebadać tarczycę, bo często jest tak, że tarczyca odpowiada za ten, niestety za tą nadwagę i warto sobie zbadać tarczycę. Wiadomo, z wiekiem tyjemy szybciej, metabolizm się zwalnia i zaraz do tego przejdę. Ale skoro to jest temat nadwagi, <laughs> to zacznę od panów, ponieważ od nich zacząć trzeba. Skoro jesteśmy przez nich jesteśmy na trzecim miejscu w Europie pod względem otyłości, od nich zaczynam. I te dwa przepisy są tylko dla panów, ponieważ dziewczyny, to nie będzie dla Was. To jest sporządzone, żeby spalać tkankę tłuszczową, a z drugiej strony to ma działanie jak Viagra, czyli podnosi erekcję, popęd i wzrost testosteronu. To jest tylko dla mężczyzn. Potem przejdę do Was. <laughs> I tak, pierwszy przepis to należy zmiksować całego arbuza z 3 cytrynami i pić wedle potrzeb, wedle Waszych potrzeb. Każdy siebie zna, bo wiadomo, witaj brzusiu, żegnaj siusiu, każdy siebie zna i każdy sobie stosuje wedle potrzeb własnych, a drugi taki sposób to jest zalać <laughs> oliwą z oliwek tymianek, odstawić na 4 tygodnie i po 4 tygodniach jedną łyżkę stołową dziennie. I to jest na spalanie tkanki tłuszczowej dla mężczyzn i wzrost testosteronu. <laughs> Teraz przechodzę dalej i jakie odwary wspomagają odchudzanie. I pierwszy odwar to jest odwar z cynamonu i goździków. Kolejny to jest sok z cytryny, sok ze świeżych ogórków oraz sok z kiszonej kapusty. Przyspiesza metabolizm, spala tkankę tłuszczową. Najprostsze sposoby. Z soków to grejpfrut, ananas, cytryna. W takim połączeniu. Odwar z pietruszki i selera. I teraz tak, przejdę szybko do ziół spalających tkankę tłuszczową, czyli pędy i liście brzozy, lubczyk, pokrzywa, skrzyp polny, szałwia lekarska, czystek, Kwiat prawoślazu, korzeń prawoślazu, wrotycz, który ma także działanie oczyszczające, usuwa toksyny z organizmu, kruszyna, morszczyn. I należy sobie także przygotować koktajl odchudzający, czyli garść mydlicy pospolitej miksujemy z jednym ananasem. A z przypraw, które przyspieszają odchudzanie, to imbir, kminek, chili, tymianek, cynamon, liść laurowy i zioła tybetańskie. Należy pić także grzybek tybetański. Filmik na moim kanale. Nie zapominamy o sokach z tarniny, o jedzeniu tarniny, ponieważ usuwa toksyny. Jeżeli nie mamy toksyn, chudniemy szybciej. I naturalne antyoksydanty w postaci flawonoidów to na przykład przyrządzenie sobie octu jabłkowego. Zalewamy na 6 tygodni obierki, <laughs> łupinki jabłek <laughs> i zalewamy przygotowaną wodą z cukrem trzcinowym. Przykrywamy najlepiej gazą, ponieważ pojawi się taka macierz. Ta macierz jest na wierzchu jak najbardziej zdrowa i należy ją tam pozostawić i pić raz dziennie 50 ml. Należy sobie także przygotować, bo od zawsze wiadomo, że siemię lniane, chia i ostropest oczyszczają organizm, przyspieszają metabolizm, spalają tkankę tłuszczową. I taka prosta wersja, czyli siemię lniane to wiadomo na tłuszcz, chia na celulitis, ostropest na wątrobę, regenerację wątroby. Staram się szybko mówić, żeby Wam się nie znudziło oglądać. I ja przygotowuję sobie w prosty sposób. I to jest wersja light dla tych, którzy są w etapie spalania tkanki tłuszczowej. Bierzemy tak, jedną szklankę, po 1/3 na przykład nasion chia, siemię lniane, ostropest zalewamy szklanką przygotowanej wody, ostudzonej do temperatury 60 stopni Celsjusza. Wsadzamy na taki papier do pieczenia, do piekarnika, nie przekraczając temperatury 40 stopni Celsjusza i pieczemy, suszymy 2-2,5 godziny. I to jest wersja light, ale dla tych, którzy nie są grubi i tylko chcą utrzymać swoją wagę, można do tej wersji dodać, tak jak ja dodałam, ponieważ ja nie jestem na redukcji, i dodałam różne nasiona. Pestki dyni, słonecznika, suszone owoce śliwek, Także figi tutaj dodałam oraz miód, ponieważ mi zależy tylko, żeby utrzymać, a nie żeby spalać. Dziewczyny, wiadomo, ruch jest ważny, najważniejszy, <laughs> nawet w minimalnej postaci z pieskiem spacerek czy rower. Wszystkie przepisy oczywiście podam jak zawsze na moim Instagram. Będą tam zdjęcia, opisy. Także zachęcam do oglądania. Instagram Jola Jolanta 45. I jeszcze ostatnia tylko moja prośba. Szanujmy się nawzajem i żebym nie czytała wiecznie takich wpisów, na przykład jest filmik o oleju królewskim i jest opis o oleju królewskim na przykład. I tam pisze jak byk, jak byk, że do oleju królewskiego należy dodać złoto kosmetyczne. To jest naprawdę żenujące, że od prawie 2 lat czytam ciągle te same pytania, czy do oleju królewskiego dodajemy złoto kosmetyczne. Szanujmy się, ja także pracuję i na takie głupie pytania już naprawdę, na początku miałam więcej cierpliwości i na takie dla leniwców na takie pytania odpowiadałam. Teraz odpowiadać nie zamierzam. Jak ktoś jest leniwy oglądać albo czytać opis, jego strata. Jest mi obojętnie, zachęcam na Instagram. Pa, do następnego.